Nigdy nie daj siebie zwieść. Kuba lubi jądra gnieść.
Ty.
To.
Ej.
To.
200 IQ. Bo ja nie zapisałem gry, no nie? Chyba jak wychodziłem z serwera, albo coś się zepsuło, mam z powrotem swoją dzidę.
A i trzeba sobie zobaczyć jedną rzecz ważną.
Taką.
Torba na dzidy. Skóra z jelenia i skóra z dzika. Dwie szmaty i trzy liny. Dużo potrzeba. Jak to jedną możesz nosić. No to wywal to słuch, to one na ziemię, a na razie.
Da się wywalić na ziemię?
Nie wiem, dziwne, powinno być coś takiego jak upuszczenie.
No. Fuck. Pod G.
Pod G jest upuszczanie?
No.
A, faktycznie. W sumie nie trzeba na tacki brać niektórych rzeczy.
To trzeba wziąć do ręki.
A, no i jest latarka jak coś w tej grze, bo sprawdzałem. Napój się i najedz i idziemy. To.
Zobacz, popatrz, widzisz te góry? Nie widzisz, ale wiesz, o które góry mi chodzi.
No te zimowe.
No.
No i co z nimi?
O, atakują nas. No i za tymi górami jest granica do Polski, Izraela.
To. Gdzie ja spadłem? Bo to jakieś... Żebyśmy do leja krasowego kurwa nie wpadli, bo ja nie wiem.
No to jest chyba właśnie to dziursko.
Zaczekaj kurwa, flarę rzucę.
Rzuć tam dzidę, zobaczymy, jak szybko uderzy. No to jest... Nie, to nie jest to. Było dalej rzucić z tego głazu.
Dlaczego to nie? A, bo to się tak odpala. No i jak? O kurwa, wpadłem gdzieś. A dobra, chyba wyspie. Coś tam jest? Widać? Co to jest kurwa?
No ja tam nic nie widzę.
To chyba głębokie.
Ale nie, to jest jezioro, cymbale!
A kurwa, <laughs> cicho, to jest to jezioro. <laughs>
<laughs> O, i teraz możesz oskurować.
No gdzie teraz? No i jak do twarzy mi?
Twarzy ci.
Z dzidą w łapie, jak szef. Dobra, mutanta nie widać.
Zjazd na linię na jednej ręce.
Chociaż tutaj chyba jest mutant, jak dobrze kojarzę.
Nas jest tylko dwóch.
No, nie bij mnie.
Nie biję cię, ja jestem w zupełnie innym miejscu.
Eksplozyw jest. O, no i tutaj są dynamity.
O.
Tutaj były.
Mój stary!
No kurde, przecież go tu nie ma.
Tu jest jakiś uga-buga, mutant.
No to co? Znaczy, nie schodź tam.
Padłem!
Szybko na górę. Dałeś radę?
Tak, niski poziom zdrowia. Nie wiem jak to... Ja powinienem chyba zginąć od samego upadku, on jeszcze mnie walnął raz.
A jaki to jest mutant? Ten jaki?
To jest...
Ośmiornica czy...
No, ośmiornica, coś tego typu.
Weź, bo mnie zaraz zrzucisz. No zrzucisz się! Jeju, Szymon. Ja cię nie uratuję, jak tam spadniesz znowu.
<laughs> Ale złapałem się liny w locie, jest już progres.
Dostał? Chyba tak. O, dostał, dostał. Zdychaj w końcu, śmieciu. No jeju, jest za blisko. Weź ty go może spróbuj, bo ja z mojej perspektywy się nie da. O!
S czy nie S?
Padł? Padł?
No, dynamitu.
Padł. No i jest. Bo jestem lekko głodny. Ta walka była naprawdę wyczerpująca.
A gdzieś...
I uważaj na płody, bo widziałem, że ich jest sporo. Gdzie jest ten gdzie jest ten mutant?
No jego rozsadziło tu.
O! Jeju, serio? No i tyle było z tego pancerza.
Pancerza. Ale ja go rozsadziłem.
On by się spalił pewnie. No dobra, ale przynajmniej go nie ma. Taki jest plus.
O. Taśma. Czekaj, czy to będzie do kamery?
Taśma raczej ta. A gdzie ją znalazłeś, bo nie widzę.
Tutaj, o. W tym, o. To są te papiery i różne te.
No to ja jej nie mam. To możesz sobie połącz z kamerą, obejrzyj i jak obejrzysz, to mi ją dasz na tej, na tacce.
Tak jakby... Helikopter.
To nie spoileruj mi, ja obejrzę sam, a potem możemy wymienić swoje te doznania.
Czekaj. A ty masz kamerę, czy nie?
A ja zapiszę. No mam, mam.
A to możesz dwie?
Ale nie, to mi daj tą kasetę.
A jak wyjąć kasetę z kamery?
A nie wiem. O, jakiś strój. To mam na sobie.
O, tak, taki lekarski jakby, taką sukienkę lekarską. Nie, czekaj. Fartuch, kuchmistrz, kucharz chyba.
No to fajnie, to dzisiaj jestem
Albo bardziej rzeźnik.
No to dzisiaj jestem rzeźnikiem, to pasuje.
Taki biały cały.
Czy to jest wszystko, co tutaj jest? Czy da się gdzieś jeszcze przejść stąd?
Uwaga, mutant leci.
No. Mutant leci, mutant leci, chować dzieci. To jest kurwa śmieszne? A, chodźmy może do tego jachtu. Baterie. Karta magnetyczna.
Chyba nie tutaj.
A gdzie to jest? O, tu.
Na plecaku. Ale to chyba nie tutaj.
Siadaj na łajbę.
A, już idę.
Co podpalać?
No idę wysadzać, odsuń się.
A! No dawaj. No, no wal. I jest.
Dwa amunicja.
Podniosłeś?
Ta. I zegarek. Co? Tutaj jest część pistoletu skałkowego z nie wiadomo którego roku. I zegarek.
Może by tak coś zbudować?
No właśnie stawiam taką jedną rzecz.
A co stawiasz, powiesz mi?
No takie coś i może i potrzeba nam głowy kanibala. Bo to jest taki kołek i to się nazywa standardowa kukła i można na to coś nabić. My nabijemy na to głowę kanibala. Logiczne, no nie? Ale się nagle ciemno zrobiło.
A jakby taką drewnianą chatkę, taką wysoką bardzo?
Jak bober?
Nie, taką bardzo, bardzo. Czekaj, ja ci... Taką.
Nie. Ilu ich tu jest? Przynajmniej czterech łazi.
A jakby zabić go, on ma latarkę.
Ale to nie taka latarka, którą można podnieść.
Aha.
Jak ci pokazuje to oko, że cię widać, to wiesz. Lepiej, żeby tak nie pokazywało.
Jak jest na fulla białe.
Ta. Tutaj pomiędzy murami nas nie będzie widać. O kurwa, jest mutant po lewej. Dwa mutanty! Przy murze, po lewej stronie, tam gdzie chatka.
Poczekaj, <laughs> ważniejsze było postawienie pieńka na broń.
Wal do nich, o jeden leży. Dobra, niech oni walą, a ja wezmę narzędzie do naprawy na szybko. Zawaliło się na mnie ten podest. Próbuj go zabić.
Co ci się stało?
No przecież mnie już dawno zabiło. Jeju, a taki mieliśmy ładny domek. I se przyszło dwóch jakichś gejów.
Ale szkoda tego, bo to było takie ładne, amerykańskie.
To się zaraz odbuduje.
Tak, te kości tutaj zostały są moje?
No ja, w sensie, no większość ja pozabiłem, ale ci zostawiłem na pancerz.
Dzięki. Dobrze, że nie założyłem sobie tego paskudnego wcześniej, to będę miał teraz. Ale ja umarłem tylko dlatego, że ja stałem pod tym. Pod tą konstrukcją, co on nam rozwalił. A właśnie, zaprojektowałeś na tą konstrukcję?
No zaprojektowałem tą konstrukcję, skończyłem stół. Nie, skończyłem jedną ławkę. Drugiej nie mogłem skończyć, bo ty stałeś tam i mnie zblokowałeś.
Mam na sobie krew, nie jest sztuczna, muszę się obmyć, bo inaczej będę miał zakażenia.